<laughs> Sylwester. <laughs>
Nie, Czarek mi teraz... To ja potrafię pić z głową, ja potrafię się napić.
Ja. No ta, Magical to umie pić. Elegancko. O, trzeba umieć pić, widzowie. Pić, ale tylko z głową. Czekaj. Ale kurwa, że ty nie masz subika? Wariatini, weź zostaw. No zostaw. Siema. Cześć wszystkim, dzień doberek. To ten pan z TikToka? Witam widza z TikToka, siema Kusi sześćdziesiąt dziewięć. Przywitacie mnie i Kusiego sześćdziesiąt dziewięć, nowego widza z TikToka? Widzowie, nie przeciągając, bo, bo mam duo. Zobaczymy, jak to pójdzie. Odezwał się do mnie wariacik, czy chce zagrać. Ja mówię, kurwa, nie ma problemu, skieruję cię, ale nie wiem, wczoraj grałem też z Odim. Nie wiem, czy Odi jest washed up, czy duo jest nerfed, czy co, ale widzisz, mi chyba najlepiej idzie solo. Uuu, Odi, Odi grał dzisiaj kwali jakieś, ty, chyba skończył i wyszedł, chyba przegrał. Ty, jestem ciekaw teraz, jakim poszło, zaraz wam powiem. Odi dostał depresji przeze mnie, śmieciu fałszywy. Aha, moja wina?
Oh! Oh!
Siatkówka?
Oh! No, I lost!
E, fajne to! Kiedyś, kiedyś się grało Mundo w picie, wiesz, na Tasaki, ale to jest o wiele bardziej fun. Ile ma dzisiaj rank jeden? Czy jest dzisiaj rank jeden do zdobycia, widzowie? Tak szczerze. trzysta trzydzieści cztery L P, ja mam sto dziesięć. Brakuje mi dwieście L P.
Z nim jedziemy.
osiem gier do rank jeden, do zrobienia, kurwa. No ale oni też będą grać, chyba że ja będę grał na nich i ich rozpierdolę jeszcze. Ale wiadomo, widzowie, to nie jest wyścig, to jest maraton. Ja jestem długodystansowcem, spytaj swojej laseczki. <laughs> Spokojna twoja rozczochrana. Ja dotrwam. O kurwa, ten ma ile gier? siedemdziesiąt cztery gry w dwa dni? No w trzy. dwadzieścia pięć gier dziennie? Czekaj, co? Czekaj, co on śpi, kurwa, w ogóle? Jaki ćpun? Reptile twierdzi, że wyglądam wonderful w cosplayu Lulu? Kurwa, mój, mój cosplayos?
<laughs>
<laughs> Ale się cieszy.
He looks wonderful, no? Um, okay, wait, let me pin it.
Normalnie przypina mój cosplay? Ja mam potencjał.
Please.
Tak szczerze, ja mógłbym być cosplayerką. No, która też miałem dobrego, nie? Tak szczerze, widzu. Look. O G pamiętają, kto pamięta, pisze pamiętam. Lulu cosplay. To czekaj, co teraz bym zrobił? Był Lulu, był Nautilus?
Ksante.
<laughs> K'Sante? Ja, ja mi się wydaje, że ja na Lisina bym pasował, wiesz, tak szczerze. Na Lisina. Jak, jakbym zdjął koszulkę, sześciopak pokazał, wiesz, o co chodzi, ziomek? Uuu, a co ja na Polaków gram? Na Zwyro? Na bocie? Ta, na Zwyro na bocie gramy. O, to był, to był Challenger, to jest O T P Dariusa. A co to k***a jest Sergeant Sona na moim Nunu na dżungli? D K jest spoko. Wykrzyknik lobby, kto to na Nunu? To nie jest Sona One Trick, prawda? Prawda? Nie ma LOL prosa. Ajajajajaj, karambitos!
Jaki
Tyd a tier jeden sub to stary jak. They have given twenty-one gift subs in the channel.
E?
Jaki spoko ziomek ty.
No dobra, nie? Spoko, ziomki. Riven Flash, Nautilus Flash, Ivern Flash. Za moje dwa summonery? I'm chilling, bro. So good, First Blood jest ważny, dlatego użyłem dwa summonery.
<laughs> Kurwa, jaki głupek z wyro! First Blooda oddajesz i co? Ci rzecze jebany! Full tryhard dzisiaj. O, o, kręci, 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 kręci! Nie dojechał. Mają go, nice. What? Kurwa, ile? To ale zbufowane te turety! Odpuszczę im. Odchodniaczek dla Ireli, typ w szoku. O, ja dead. Good death czy nie? Chuj, good death! Gównem jestem jebanym. O, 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 o! Jedziemy załatwić gnojka! Botgap. No elo, niezły flash, wariaciku. Niezły flash. Gościu ma Niklisi na Grajwerdem. <laughs> Chyba się k***bo złamałeś palca, co? U lewej stopy. Jest trolling. O, puść. Nice! Nice! Support gap! Support k***a gap! Wykrzyknik lobby, damy radę, czat? My duo! Moje duo! Amerykę. Support gap. Jeden support jest giga w p... nieudacznikiem, zgubiony na mapie, nic nie robi, tylko intuje, a drugi dyma one v fucking nine. Stary, jest takie bailando, k***a. Fleszami i ten.
Ile zapłaciły za boosting od Reptile?
Ta, za boosting.
Uśmiechnięta buź.
Ludzie po prostu się biją już, żeby ze mną grać, rozumiesz? Grasz? Grasz? Wczoraj się nauczyłem, że trzeba stać w melee range'u, jak wali te A O E. Olek, spale daje! Goń, goń, duj go, duj go! Ten reptel coś kmini, kur... tej Wayne. No co prawda to nie jest hedonista, ani moje duo. O kur... ile? Przybejtowałem movementem trochę, żeby na mnie, wiesz o co chodzi, było close. Ja już miałem shielda, pół sekundy, ping diff. Mm. To pozdrawiam.
No, prawie przeżył tak szczerze, close było. Wszystko mu dałem, Shielda, R K Redemption. Ty, ona solo wygrywa? pięćdziesiąt golda mi Irelia dała. czternaście razy się gościu, dwadzieścia sześć minut. Poli, Poli! I pięćdziesiąt golda za Nexus! Grać, kurwa mać! Ten gościu nie przegrywa! jeden v dziewięć je bestia machinę! Machinę!
Czemu nie gadasz z reptilem?
Bo on nie umie po polsku, głupku. To Niemiec jest. Ale wy nie umiecie po niemiecku, a ja nie chciałbym gadać po niemiecku. No ja się dogadam, ja oczywiście, że się dogadam. Ale, mi, ale ty byś nie zrozumiał, nie? A jakbym chciał być zdrajcą narodu, to byłbym już jak Jankos i po angielsku. Ja mogę po niemiecku, stary, i po ukraińsku, po rosyjsku, priwiet, spasiba, po czesku, holendersku, brytyjsku. Ja każdy język prawie świata znam. I są dwa języki świata, których nie znam. Ale spokojnie jestem w trakcie uczenia się. A, bez kitu! Reptile posuwał tą L L I z Pornhuba, a ja do niej podwalałem, kur... To tak jakbyśmy braćmi byli!
W Polsce mówimy po polsku, niech się Bambik uczy polskiego.
Ta, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. Jestem w Polsce, będę k***a gadał po polsku! O, na Ukraińca gramy na gnarze!
Siema, mi.
Do you get... I get hard when I look. You know her? <laughs> Vive? Vive? Elo? Kur... Znowu druga gra, znowu level dwa dive! Ten botlane, this botlane! Okej, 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 nice. Ale zobacz, jeden support zleca, a drugi z Polszy! I kto dyma? No, nieźle. Nie wiem, nie widział chyba. Jakam ta Ambessa jest kur... Powinienem od razu przefleszować, przepraszam! Każdy, kto to widział i bolą go oczy, przepraszam.
Żożopian.
No właśnie, o tym mówię. Jeszcze różyczkę pod po cichaczu. Git, winnable, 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 bil, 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 bil. Jeśli to usłyszałeś, dzisiaj twoja gra będzie winnable i będziesz w stanie ją wygrać i dostaniesz plus dwadzieścia trzy L P. Jak nie wierzysz, to uwierz. Żeby to się ziściło, napisz jeden u swojego ulubionego streamera w przeciągu pięciu sekund. Jak nie napiszesz, to przegrasz. O, zabił, nice. No dobra, ja spalę flesza. Przepraszam, jestem gównem jebanym, kurwa mać, to, to, to przez ciebie, k***a, na czacie. Musiałem się za długo nie było szarego ekranu, a jest na czacie paru daltonistów, to dla was, żebyście mogli widzieć też. Czy on nie popiera austriackiego malarza? Nie wiem, kogo popiera, kogo nie. Wiem, że Polacy się oburzyli na Twitterze, jak on coś tam przypostował, ale co z tego? To tylko gra.
Nice. Nice. W P, W P, Wayne, Wayne Flash. Intują. E, dobra, oni wezmą, ja cofam, chyba pomogę dla Ambessy. Kurwa, no ona nie może wytrzymać minuty bez wypijania się! Random Bruce T V! Z rajdem! Witam wszystkie świnie i Elo! Siema! Mam nadzieję, że podwaliliście prosiaczki moje świntuszki. Dobra, git.
Pomieszałem Arnolda.
Nice! Gramy, grać, k***wać! Średnio zagrałem ten teamfight, ale moim zadaniem było nie zginąć, kupić czas, bejtować aż Wayne wstanie. It's fine, that's fine, can win, can win. A Bruzik, ja widziałem, że ty laseczkę masz w ogóle. Gratulacje, gratulacje. Widziałem na Insta fotkę z mamusią i z dziewczyną chyba. Dobrze, dobrze. Rozumiem, że nawet Brusik może znaleźć dziewczynę, a ty siedzisz k***a, i podwalasz na ręcznym dwadzieścia cztery lata, a Brusik rucha laseczki, obraca sobie tak o na lewo i prawo. Nice. Nice! Redemption nie miałem chyba wcześniej, nie? G G. O, nie skończymy? Wolałbyś przeżyć jeden rok życia wilkiem, czy dwadzieścia lat Ukraińcem? Ale życie wilka jest fajne, chyba jesteś takim stadem samcem alfa jak ja. Ja jestem wilkiem. Bliżej mi wilka czy Ukraińca, czat? Tak szczerze. Nice. Nice, kurwa! Nice, G G. G G! Nice, Widek, kurwa, Widek! Jeden support zleca Alvaro, jeden dziesięć! Gościu w LEC-u gra jeden dziesięć robi! <laughs> Rakener, no... Spierdalaj.
Ania!
Nie denerwuj się.
Ty jesteś normalna kobieto? Ludziom się tu rozpada coś, a ty tak komentujesz!
Co się rozpada? To ty to teraz tak niszczysz.
Ja, ja nie siedzę w ogóle w tym uniwersum Magicala. Jak się nazywa jego dziewczyna teraz? Jaca przyznał się Gosi, że ją zdradzi.
Daniel! Prawda. No? Przyznał się. Nie interesuje mnie,
Jaca to w chuj widać po nim! On widać, że dyma fest laseczki.
interesuje mnie to, przyznałeś się. Ludzie są świadkami. No to koniec z nami już, człowieku. Końcu!
Co tu dało dzisiaj? Challenger Support. Insightful? Nie wiem, kto to jest. Irelia.
Nam nie trzeba i dupie mi zalega. Wio, patata i fazę mamy.
Kogo? Clean! Clean! Trzecia gra, trzeci raz dive level jeden. On ucieknie, stary. A co to kurwa?
Jaki spoko ziomek ty. Ja fajnie, że z nim jedziemy.
Bro, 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 nie. Może?
Na było cztery dychy, te ostatnie wydać mi.
Nice, wyszło. Nie ma W jeszcze. Mit wygrany, ale głuptasek na korki. W uśmiechu ubrana, taki mamu.
Aniołem będę ci śpiewał słońce, napoję cię jabłolem.
Nie podoba mi się to.
I wypluwam amunicję. Move me, babe, move babe, move babe, move babe, move me, babe.
Nie!
Move babe,
Kurda miał!
Tato, przepuścił zwierzę do gry. Pierwsza klasa, tato, ty, ty wierzę to ty. Move me, babe, move babe.
Ty głupek, wziął kartusa.
Move me, babe, move babe, move babe, move babe, move babe.
Elo, Poli. Kurwa, boba! I to jest duo i ja z takim A D carry mogę grać. Niemiec, Luna Wayne, First Blood every game, a k***a z Odyseuszem stoisz pod turetem, bijesz te creepy, kur... pod p***kę grasz, abuzuje korki. Da daj spokój, baben! Idę, idę, ziomek. Poli, Poli! Boże, kolejny challenger support, który se ręce łamie na best Lulu Afryka!
O Boże, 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 Bożenko, jak mogłaś to robić cyganem? O Boże, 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 Bożenko.
Ja pierdolę, jakie bobo! <laughs> Jezus Maria.
Pękłaś sercem utopie smutki.
<laughs> Nice, bro! Ale walkę przybejtowałem. Jakie słodziaczki!
Stać, póki stać nie będę szalał i zdrowia nie żałował. Każda Ma
O, nie trafiłem ordem. Nice! Winek! Winek! Trzeci win! Trzeci win! This guy is not losing today!
Sandwich. Literally just has veggies. They gave me two chips, although I asked for an apple, but that's okay. <gasps> Oh, they gave me the wrong sandwich. Oh no. Turkey with bacon and cheese. I'm really, really upset right now. I'll try it. This is not a veggie sandwich. Wow. All right.
Najgorzej, jak dostaniesz wegańską.
It's not bad. Bacon.
Ja się boję dziewczyn, szczególnie tych grubych, k***a.
Nie przekrzyczysz! Nie przekrzyczysz mnie! Nie przekrzyczysz mnie, dziewczyno! Idź się, kurwa, leczyć! Nie przekrzyczysz mnie! Za dużo przyszedłem, żeby taka gówniara mnie przekrzyczała! Rozumiesz to?
Dobra, dobra, czekaj. Magical, nie przekrzyczysz mnie. Piosenka.
Nie przekrzyczysz mnie, nie dziewczyno, idź się leczyć.
Ja pierdolę.
Istnieje! Mu z wypłaty pieniądze, kupuj mu prezenty! Włóż go kurwa! Krowy kurwa dojcić! Idź do Adama, ruch gwałci kurwa! Dlaczego tym autem? Nienawidzę tym autem jeździć!
Istnieje!
Istnieje!
Nie istnieje, co mnie ranisz! Co mnie
Daniel, który ci na... Uderz mnie tylko, nie?
On nie istnieje!
Daniel, to cię bił, Adam!
A ty ciągle masz jedną rzecz w łebie! Ty ciągle masz Nikolę w głowie! Ciągle tylko Nikola i Nikita, Magika i Nikita!
Normalna gadka z dziewczyną przecież.
Brawo, wow!
Nikita i Nikita i Nikita, kurwa!
<laughs> Ale jak siedzi Sigielka, brawo, wow. Boję się ludzi, co tak nie mieli, nie?
Ale pięknie się uruchomiłaś, Sylwester!
<laughs> Sylwester.
Nie, Zarek mi teraz... To ja potrafię pić z głową, ja potrafię się napić.
<laughs> Ja. No ta, Magical to umie pić. Elegancko. O, trzeba umieć pić, widzowie. Pić, ale tylko z głową. Ale buja. Daniel Magical nie wytrzymuje? Co się stało?
Daniel, przestań się nakręcać, każdy ma jakąś przeszłość.
Ale nie taką kurwa, to jest prawda. Kawalerskie jadą trzy dziewczyny, z każdym się pier... John, słuchajcie, nie... Ale najmala. Nie trwałeś młody?
Was zniszczyć. Nie przejmujcie się tym, jesteście super i po co wspominać przeszłość.
No X D.
Nie, biedny. Nie płacz.
Jestem O, jaka ukachana.
No to...
Ale kurwa, chcieli tam cię porobić ładnie na moje, nie?
No przestań, jak masz tylko zdjęcie z jointem.
Nienawidzę żadnego kurwa, to nigdy nikogo nie tłumaczy. Jak to jest kurwa, raz, to będzie całe życie.
Że Natalia w jacuzzi robiła loda dwóm facetom?
Nie, to jest na razie...
To jego dziewczyna.
Ej!
Kaseko, weź popraw humor dla widza, bo ci p***a, co kręciłem pół roku, okazała się kurwą. Nagle mi pisze, że Lego od chłopaka dostała. No to ułóżcie razem i co? A, że Lego od chłopaka dostała, że od swojego chłopaka? Czekaj, kręciłeś z nią pół roku i nie wiedziałeś, że ma chłopaka? Co? <laughs> A to kurwa. <laughs> Sprawa wagi magicznej.
Tak?
Dzień dobry, profesor Magical.
Tak, słoneczko, w czym pomóc?
<laughs>
Potrzebuję korepetycji z kilku przedmiotów. Matma, biologia i chemia.
Jestem ekspertem w tych przedmiotach. Zapraszam, znajdziemy wolny grafik.
O kurwa, to będzie OnlyFans Magicala! Ja znam te wstępy, chłopaki! Sprawa wagi Ukrainy?
Wam już Sylwestra Putin zrobi. Ty patrz, żeby ciebie nie zrobił.
Ja zobaczyłby, jakby ty był by w Ukrainie.
Ale fajnie, że z nim jedzie.
Ale gdzie mój kur... kurczak teriyaki na tym globo?
Naprawdę, ja lubię Polsku, bardzo lubię i lubię ludzi z Polski. No kiedy piszę o takie komentarze jakieś, ja nie wiem kto to, czy to ludzie, czy to nie ludzie, czy to kto, to ja nie chcę takich komentarzy.
Biedny. <laughs> Ile w paszczu, ile w żopu. Polska, serduszko, Ukraina, sojusz. Kto ma sojusz z Ukrainą, pisze soj.
Dobra, dawaj chyba kurwo.
O, Jinx!
Dobra, ile państw wchodziło w skład Rzeczpospolitej Obojga Narodów?
Dwa.
To jednak ty. Obojga. Gabi, obojga. A, to dwa.
Ona jak Jinx wygląda, ideał. Niebieskolorowe włosy, niebieskie, te na zęby, aparat, okulary, tutaj widzisz, yy, biust yy, odkryty, tutaj obojczyk widać, mental issues, problemy psychiczne. Ideał czy nie? Tak szczerze. Ach, elo, z fartem, dzięki, że byliście, kocham was, siema.